Ja pamiętam, że u mnie w domu był sprzęt starego typu, były Walkmany, ja sama miałam Walkmana, korzystałam z kaset.
U mnie w domu kasety to była rzecz zupełnie normalna w latach osiemdziesiątych. Rodzice słuchali głównie z kaset bądź z płyt winylowych.
Moje dzieciństwo przypadło na okres, kiedy muzyki słuchało się wyłącznie z kaset i to pirackich kaset, bo innych wtedy nie było.
W domu tych kaset było bardzo dużo, z racji tego, że mój tata kiedyś handlował kasetami pod Pałace Kultury, a więc no, towaru raczej nie brakowało, interes się kręcił jakoś tam.
Jeżeli chodzi o mnie, to niestety nie mam zbyt dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o słuchanie muzyki na kasetach, ponieważ mój okres dzieciństwa przypadał na późne lata dziewięćdziesiąte, w związku z czym miałem już styczność z płytami C D.
Pamiętam pierwszą kasetę, to była kaseta o Jacku i Placku, gdzie y, ścieżka dźwiękowa była zespołu Lady Pank.
Dostałam w dziewięćdziesiątym czwartym albo piątym roku kasetę Króla Lwa, bo była taka <laughs> bajka i dostałam od ojca taką kasetę.
Pierwsza kaseta, której w ogóle posłuchałem i posłuchałem jej na Walkmanie też yy, marki Sanyo, to był dziewięćdziesiąty pierwszy rok i to była yy, składanka zespołu Queen, Greatest Hits Volume dwa. Volume jeden jakoś nie było u pana na bazarze.
Ja generalnie w muzykę się wkręciłem dosyć późno, tak naprawdę, więc jak te kasety były w domu, ja byłem mały, to raczej y, bardziej mi się podobało y, no, niszczenie trochę tych kaset. No, ja tam y, zdarzało mi się rozwalać je, wyciągać tasiemki, robienie z tych tasiemek różnych rzeczy, też rozwalanie pudełek.
I więcej kupiłam płyt C D, ale generalnie kasety również były jakby w moim życiu obecne i, i z nich korzystałam i nawet mam kilka do dzisiaj. I
Jak jeździłem na rowerze, bardzo lubiłem taką kasetę przerwać, rozwijać i ciągnąć za sobą taką wstążkę z taśmy. Po prostu.
Z czym kojarzą mi się kasety? Przede wszystkim z latami dziewięćdziesiątymi, osiemdziesiątymi, z ołówkami, które służyły do przewijania kaset.
I to jest bardzo fajne, bo gdyby nie te kasety, no to zapewne to, co dzisiaj tworzę, byłoby czymś zupełnie innym i myślę, że gorszym.